Celuję w zakręt, celuję, celuję. I nie trafiłem. Wyszło. Ło, ale bomba <laughs> poszła w goście. Spoko, jak nie na tym, to na drugim zakręcie go wypchnę, Jezu. Jeb, <laughs> lecę.
Ała, o co to kurwa było, ej?
Tego już tu ustawiłem tak, że czas się w niego... O kurwa, niebieskiemu się nie udało we mnie wdupić. <laughs> Smakuje.
Nice. Z czego to jest ten ketchup?
Kurwa, no co za... Nie wiem.
Ketchup?
<laughs> Gościu dostał w pierdol. Cristiano mnie goni. Kurwa.
<laughs>
Tak. O, szybka eliminacja trzech zawodników tutaj poszła. Cristiano, zostaw mnie.
Ano, wróciłem.
Co? To ja tego Cristiano zniszczę tu na zakręcie. Myk. Zniszczenie. <laughs> Zobacz, Cristiano nie żyje.
<laughs>
Czekaj, bo ten gościu mnie kusi. <laughs> Go wróciło go.
Ojoj! Tak.
Ło. Oj, oj, co to się stanęło się?
Dostał.
Jeszcze... Nie, nie dostał. Czekaj, czekaj. Kurwa!
<laughs> Ale zrobił 360.
<laughs> Trafiłem go? Trafiłem, nie?
Trafiłeś, trafiłeś.
Jest. Ale jedzie. Co to się dzieje się tu? Tej, który dostał ode mnie bombę. Tatuska. No i ja teraz tatuskę na zakręcie. Boom! <laughs> 360.
<laughs> To było do przewidzenia.
Wow!
Jest tu ich całkiem sporo.
Co tu się stanęło się? <laughs>
Ojoj!
No. Graliśmy w to nawet troszkę. Gdzie ty?
Wow! Gdzie ja po...
No kurwa, popatrzyłem się na ciebie, gdzie tam skracasz, gnoju.
<laughs>